Wymyśliłem wczoraj nową grę miejską. Wyobraźcie sobie lokal. Multitap, białe gołe ściany, meble z europalet, muzyka jakby ktoś łączył się do internetu w latach dziewięćdziesiątych. Rzutnik rzuca na ścianę psychodeliczne obrazki z internetu. Za barem pan znający się na piwie z niejednego pokala piwo wąchał. Tunele, tatuaże, licencjat z socjologii, pęknięty iPhone, fryzura jak samuraj. Na kontuarze w trzech rzędach łukiem stoją butelki piwa różnych kształtów i wielkości. Każde jedno zostało uważone przez kogoś, kto zna różne nazwy chmielu i ma bardzo dużo postów na forum piwowym. Wszystkie są tak kurwa gorzkie, że aż wypada dodatkowo brać wodę, żeby je popijać. W kuchni kucharz artysta robi koktajl z jagód wojny według goji i zapieka jarmuż w batatach, przez co w całej knajpie jebie jak w zoologicznym. Przy stolikach same taki Hemingwaye i Moniki Brodki. Taki bystre obserwatory wielkomiejskiego życia w Warszawie opowiadają o wielkomiejskim życiu w Warszawie, a Moniki Brodki z całych sił próbują zapomnieć Nowy Targ. Czajcie typ knajpy. No. To moja gra polega na tym, żeby do takich miejsc nie chodzić.